Dzień dobry, zapraszam na wspólne ćwiczenia. Zaczniemy sobie od rozgrzewki. Prawa marsz, wysoko kolana do góry, ręce na zmianę, lewo, prawo, prostujemy się, uśmiechamy się, oddychamy. Jeszcze marsz. Ok. I dołóżmy krążenia naszych barków w tył, obszerne kółka. To nie musi być szybko. Idźcie w swoim tempie. Jeszcze. Dobrze, poproszę dołączyć pełne krążenia naszych ramion w tył przy jednoczesnym marszu. Otwieramy naszą klatkę piersiową. Napinamy brzuch, napinamy pośladki, oddychamy, nie zapominajcie oddechu. I powolutku, w swoim tempie krążenia ramion w tył. Super. Ok, poproszę krążenia w przód przy jednoczesnym powolnym marszu. Super. Rozgrzewamy się powoli. Ok, poproszę ręce na biodra i głowa raz w lewą stronę, raz w prawą stronę. Super. Tyle, ile można spojrzeć w daną stronę. Super. I dwa. I jeden. I teraz suniemy sobie dłonią po naszym udzie i delikatnie przesuwamy się tutaj do boku. Nie na siłę, nie za mocno tutaj w dół. Tyle, ile intuicyjnie nam ciało podpowiada, że to jest nasz maks. Tyle obniżamy naszą dłoń po udzie w dół. Super. Można tu sobie delikatnie kolana ugiąć. Jeszcze dwa i jeden. Dobrze. Teraz dłonie na biodrach i delikatne krążenia bioder w prawą stronę, powolutku. Kręcimy sobie delikatnie. To nie muszą być duże kółka, nie wyginamy się tutaj mocno, tylko tyle, ile możemy. Super. I teraz w drugą stronę to samo.
Jeszcze dwa i jeden. Super. I przejdziemy sobie do takiego kroczku tutaj dostawnego. W fitnessie nazywa się step touch, jak już pewnie wiecie. Zaczynamy ten kroczek sobie od pięty, czyli najpierw stawiamy piętę i dokładamy nasz palec. I ręce pracują tutaj przód i tył. Łopatki ściągamy z tyłu, napinamy brzuch, napinamy nasze pośladki, uśmiechamy się, prostujemy plecy. Ok. I proszę zacisnąć piąstkę z przodu i ciągniemy w tył. Złap i z tyłu dociągnij. Jeszcze osiem, siedem, sześć i pięć i cztery i trzy, jeszcze dwa i jeden. I teraz ręce w górę. W ten sposób. Tutaj krok zostajemy i unosimy sobie po kole ręce w górę. Super. Jeszcze chwilę. Rozgrzewamy się powolutku. Super. Krok zostawimy ten sam, a nasze dłonie powędrują sobie do boku. I tutaj mogę zgiąć ręce sobie, zacisnąć piąstki, pociągnąć do siebie. Super. Rozgrzewamy tutaj całe nasze ciało. I tutaj pociągnij do siebie. Zegnij łokcie, zaciśnij piąstki, pociągnij do siebie. Super. Ok. I jeszcze dwa. I jeden. I teraz zginamy sobie kolano. Pociągnij piętę do pośladka, ale nie puszczaj tutaj nogi luźno. Nie kop się w pośladek, tylko do kąta prostego idziemy sobie. Heel back. Dobrze. Podnosimy ręce, można dać sobie na razie na biodra. Jeszcze cztery, jeszcze trzy, jeszcze dwa i dołącz dłonie. W ten sposób przyciągnij do siebie. Pracują nogi, ręce. Możesz to robić wolniej. Super. I teraz proszę otwórz i zamknij.
Otwieramy, zamykamy. Otwórz i zamknij. Jeszcze cztery, jeszcze trzy, jeszcze dwa i jeden. Super. Rozluźnij się trochę, pooddychaj głęboko. Mocny wdech, wydech i wdech z ugięciem kolan i wydech. I teraz stajemy sobie luźno na szerokość bioder, nasze stopy i unosimy sobie delikatnie nogę w górę. Nie szarpiemy tutaj mocno do góry, tylko tyle, ile nam ciało pozwala. Utrzymujemy równowagę. I druga strona to samo. Unosimy nogę. Raz jedną, raz drugą. Łapiemy równowagę tutaj. Można pomóc sobie rękoma, tą równowagę utrzymać. Raz jedna, raz druga noga. Ok. I teraz dołożymy sobie przeciwną rękę do nogi, czyli tutaj mamy przeciwwagę, lewa, wasza prawa noga i lewa ręka i trzymamy. I druga strona. Przytrzymujemy. Wyciągamy się wysoko w górę. Łapiemy balans, łapiemy równowagę. Super. Napinamy brzuch, czujemy, jak nam się napina pośladek. Prostujemy się, oddychamy głęboko, nie zapominajcie oddechu. Super. I super. I teraz ręce na przemian sobie idą w górę i w dół. Otwieramy klatkę piersiową. Napinamy brzuch. Super. Jeszcze dwa i jeden. Dobrze, i teraz chciałabym, żebyśmy ugięli kolana i napięli, napięli mocno pośladki i wrócili do tej pozycji, tak? Czyli chowamy tak jakby miednicę pod siebie. Napinamy i chowamy. Super. Tutaj napinamy mocno nasze pośladki. Uginamy kolana, ręce można dać sobie na biodra i przód, i tył. I napnij. Super. Delikatnie. I nasza miednica pracuje, pośladki się napinają.
I super. Teraz stań sobie szerzej niż na szerokość bioder. Ugnij delikatnie kolana. Uważaj, aby kolana nie wychodziły nam za linię palców. I zrobimy sobie delikatne takie półprzysiady. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Super. Wdech i wydech. Ok. Zostań tutaj w tej pozycji. Jeśli to możliwe, unieś raz jedną, raz drugą piętę w górę. Jeśli nie, zostań chwilę w tej pozycji. Czyli jeśli to możliwe, unieś piętę delikatnie, poczuj, jak tutaj uda pracują. Jeśli nie, zostań chwilę w tej pozycji i wróć. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Super. I teraz przejdziemy sobie do klęku podpartego. Tak, kolana na wysokości tutaj e, naszych bioder mniej więcej. Dłonie e, na wysokości naszych barków. I teraz chciałabym, e, żebyśmy przenosili tutaj się do tyłu, ale nie siadamy tutaj pośladkami na piętach. Zostawcie sobie tutaj ten margines, nie do, dociskajcie kolan, tylko gdzieś do tego momentu i przenosimy naszą brodę za linię naszych palców i przenosimy sobie ciężar ciała w ten sposób. Nie siadamy pośladkami na piętach, tylko przenosimy powolutku ciężar ciała. Jeszcze cztery, jeszcze trzy, jeszcze dwa. Ok. I przejdź sobie teraz, już teraz możesz odłożyć pośladki na swoje pięty. Oprzyj czoło o matę, rozluźnij się chwilkę. Przejdź z powrotem do tej pozycji i wyciągnij sobie w przód jedną dłoń, spojrzyj za dłonią w ten sposób. Super. Wyciągamy ręce. Ok, jeszcze dwa. Ok, i teraz otwieramy tutaj dłoń w ten sposób, tak? Czyli e, ręka w górę, do nieba, spojrzyj, spójrz na sufit za ręką. Raz jedna, raz druga strona. Raz jedna, raz druga. Otwieramy mocno naszą klatkę piersiową.
Oddychaj głęboko. Poczuj tą przyjemną rotację w ciele. Ok. I teraz wkładamy tak, jakbyśmy bark i ucho chcieli dokleić do maty w ten sposób. Sięgamy sobie raz w jedną, raz w drugą stronę. Super. No i pięknie. Możesz to ćwiczenie powtórzyć więcej razy, jeśli potrzebujesz. Teraz chciałabym, żebyśmy unieśli przeciwną nogę do ręki i starali się utrzymać trzy, dwa, jeden. I zmiana. trzy, dwa. I zmieniamy. trzy, dwa. I tutaj pępek do kręgosłupa, napinamy brzuch, pilnujemy odcinka lędźwiowego, żeby nam się tutaj nie załamywał żadną ze stron. I jeszcze. Ok. I teraz chciałabym, żebyśmy z tej pozycji e, próbowali dotknąć kolanem do łokcia. Próbowali, ale nie e, dotykali. Czyli taki ruch tutaj mocno łokieć do przeciwnego kolana i tutaj mocny wydech. Róbcie w swoim tempie, powolutku, raz na jedną, raz na drugą stronę, po kilka powtórzeń. W ten sposób. Ok. I teraz odpocznij chwilę. Oprzyj czoło na macie, weź kilka głębokich wdechów, wydechów. Napij się wody, wyrównaj oddech i przejdziemy sobie powolutku do leżenia na plecach. Ok. I teraz raz jedna noga idzie do klatki piersiowej, ugięta, raz druga. I przyciągamy delikatnie. Super. I przyciągnij delikatnie. Ok.
Zostań w tej pozycji, gdzie obie nogi leżą sobie na macie. I teraz raz e, palce jednej e, stopy kieruj na siebie i od siebie. Flex i point. Czyli w ten sposób. Tak pracują, mam nadzieję, że widać. Przesunę się jeszcze dla pewności. Jedna stopa raz w ten sposób, raz w ten. Lepiej będzie to zrobić bez butów Wam. Jeśli możecie, to ściągnijcie sobie buty i poczujecie wtedy, jak wasza pięta jeździ sobie po macie, po podłodze. W butach jest trochę ciężej, nie będę ściągać teraz, bo na trawie zaraz będę miała mokre. Dobrze. I tutaj jeszcze chwilę podziałaj. Dobrze. Odkładamy sobie stopy na matę. Unieś sobie delikatnie biodra do góry. Tutaj w tym ćwiczeniu nie chodzi o to, żeby jak najwyżej te biodra podnosić, tylko trochę tutaj przedłużenie tułowia naszego. Napinamy delikatnie pośladek. Ok. I teraz jedną nogę prostujemy, odkładamy. Prostujemy, odkładamy, prostujemy. Super. Oddychaj przy tym głęboko. I kilka powtórzeń tego ćwiczenia wykonaj. Odłóż delikatnie biodra na matę. Ok. Przyciągnij oba kolana do siebie i kręcimy sobie kółeczka naszymi kolanami na zewnątrz. I teraz w drugą stronę, do środka kręcimy. Przytrzymaj sobie kolana. Ok. Przyciągnij sobie kolana do klatki piersiowej, pobujaj się na lewo i na prawo. Rozmasuj kręgosłup. Zostań tej, w tej pozycji kuleczki i spróbuj tak jakby tutaj podnieść się w kierunku do kolan kilka razy. Super. Ok, i tutaj stopy. Na siebie, od siebie. Palce stóp. Na siebie, od siebie. Oddychaj głęboko. Powolutku. Ok, odłóż sobie stopy. I teraz chciałabym, żebyśmy przeszli sobie do rowerku w ten sposób. Kręcimy sobie kółeczka. Jeśli to jest dla Ciebie za ciężko, odłóż sobie jedną nogę i możesz kręcić sobie tutaj jedną nogą i później drugą, tak? Czyli tu jest to trudniejsza wersja kręcenia. Jeśli nie możesz, kręć tylko jedną nogą i drugą.
Super. I teraz zostajemy sobie w tej pozycji i przenosimy dłonie daleko, prosto za siebie i wracamy. Za siebie i wróć. Wyciągnij się i wróć. Wyciągnij się i wróć. Wyprostuj nogi i spróbuj to samo. Wyciągnij się mocno i wróć. Mocno ręce za siebie, wydłużamy się tutaj i wracamy. Ok. I teraz przejdźmy sobie do leżenia na boku. Tutaj można się podeprzeć. Przejdź sobie do siadu. Możesz sobie chwycić tutaj, tutaj albo tutaj, jak Ci wygodnie. I wyprostuj się do góry, tak? Wyprostuj plecy. Wyciągamy się. I w tej pozycji wyprostowanej obróć się raz w lewo, raz w prawo. Super. Ok, i teraz robimy sobie taki koci grzbiet i wracamy do wyprostowanej pozycji w ten sposób. Wyprostuj się. Ok. I jeszcze. Ok. Wyprostuj sobie te nogi. Rozluźnij. Możesz usiąść sobie teraz w rozkroku. Powyciągaj się raz w tą stronę, raz w tą, podeprzyj się ręką. Możesz tutaj odkleić jeden z pośladków, drugi zostaje, a jeden się odkleja, tak? Ten rozkrok może być mniejszy. I powolutku przeciągamy się. Raz na jedną, raz na drugą stronę. Super. I teraz powolutku wstajemy sobie. Proponuję przejść sobie najpierw na kolano i wstać z tej pozycji powoli we własnym tempie. I jeszcze tutaj się trochę powyciągamy w górę. Można stanąć na palcach, wyciągnąć się wysoko. Spójrz za dłońmi w górę. Super. Weź głęboki wdech, wydech, wdech, wydech. Super. No, trochę ruchu, trochę aktywności na dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze Wam się ćwiczyło. I dziękuję Wam bardzo.